Dostawcy, którzy będą zapewniali odpowiednią infrastrukturę, odpowiednie komponenty do budowy sieci pięć G, żeby oni gwarantowali odpowiedni poziom technologiczny i odpowiedni poziom bezpieczeństwa. Więc tutaj nie stawiamy żadnych warunków ponad te, no ale jednocześnie z uwagi na charakter sieci pięć G, na jej potencjalne możliwości zastosowania, chcemy, żeby te standardy były bardzo wysokie i one obejmowały, jeśli mówimy o cyberbezpieczeństwie, cały kompleks zagadnień, nie tylko kwestie samej technologii, ale także kwestie wiarygodności podmiotów, kwestie transparentności ich funkcjonowania, transparentności, jeśli chodzi o właścicieli. Także no, to wymaga bardzo dogłębnej analizy i bardzo uważnego i ostrożnego podejścia. Chodzi tutaj o naprawdę bardzo istotne kwestie bezpieczeństwa.
We are unveiling today a, a trial, more than a test, a trial, a real-life five G trial in Warsaw.
Rozpoczynamy testy, które są czymś więcej niż zwykłe próby. Są to testy sieci pięć G w warunkach rzeczywistych.
We already did a test a long time ago uh, in a city called Gliwice, and that was a more limited test, and that was the first one.
Przeprowadziliśmy już test jakiś czas temu w Gliwicach. To był pierwszy przeprowadzony przez nas test i miał bardziej ograniczony zasięg. Drugi test przeprowadziliśmy w Zakopanem we współpracy z firmą Ericsson.
Then uh, we did a second one in Zakopane in the mountains uh, with Ericsson.
Testowaliśmy wtedy inne częstotliwości.
It was on a different frequencies.
Testy te miały ograniczony zasięg również z powodu wykorzystania tylko jednej stacji bazowej.
Uh, it was also one station, so these were more limited tests. Uh, at that time, uh, the smartphones were not yet available.
W tamtym okresie odpowiednie smartfony nie były jeszcze dostępne.
Uh, today they are, and this is why this trial in Warsaw has obviously a different dimension.
Dzisiaj mamy dostęp do odpowiednich urządzeń i dlatego testy nabrały całkowicie nowego wymiaru.